It's over. The Nazis rule the world now. They are everywhere. Everywhere.
Wolfenstein: The New Order to alternatywna wersja losów świata, gdzie II wojnę światową wygrali Niemcy, a wszystkie ówczesne mocarstwa od Stanów Zjednoczonych
USA. Poddać się.
Surrender.
po Chiny padły przed nazistami na kolana. Do tego hitlerowcy opanowali technologię o całe lata wyprzedzającą tamte realia. Posiadają yberbeton, z którego budują monumentalne konstrukcje, mechy, broń laserową czy w końcu bazę kosmiczną na Księżycu. Fabuła najnowszego Wolfensteina to ostra jazda bez trzymanki, ale mimo gdzieniegdzie padających wulgaryzmów nie tak obcesowa jak na przykład ta z Bulletstorma. Przy całym tym pozytywnie rozumianym kiczu dziwić mogą poważne wtrącenia w dialogach na temat sensu wojny czy szereg naprawdę poważnych i wzruszających scen. Misja umiejscowiona w obozie koncentracyjnym to prawdziwy szok. Chyba nikt wcześniej tak dosłownie nie pokazał obozowych realiów, które tutaj dodatkowo kontrastują ze stosunkowo lekką rozgrywką. Mamy też nieźle zarysowane postaci. Są wyraziste, a pierwszy z brzegu drugoplanowy bohater bardziej zapada w pamięć niż protagoniści wszystkich części Call of Duty i Battlefielda razem wzięci. Jakby tego było mało, historia na początku się rozwidla i w zależności od decyzji, jaką podejmiemy w prologu, podąża innym torem. Nie jest to jakaś zupełnie nowa ścieżka, ale wystarczy, aby zachęcić do ponownego przejścia gry.
The essential building material of the based on the Datenfusion technology.
Wolfenstein: The New Order od pierwszych chwil urzeka ogólną atmosferą opanowanego przez Niemców świata. Składają się na nią nie tylko pierwszoplanowe wydarzenia, ale też zasłyszane przez ściany dialogi, znajdowane listy czy wycinki z gazet.
Gibt ein Haus in Neu-Berlin, man nennt es Haus Abendrot.
Niemiecka jest tu nawet popkultura, o czym świadczą sukcesywnie odnajdywane na naszej drodze nagrania gramofonowe. Usłyszymy na nich, jakby wyglądała germanizacja kultury lat 60., gdzie najpopularniejsze anglojęzyczne piosenki śpiewano by po niemiecku. Tak dobrego klimatu nie udałoby się osiągnąć bez mistrzowskich cutscen, idealnie wyważonych, a do tego świetnie zmontowanych.
You know there's just one Eisenwald There's a hotel on the same street as Police headquarters.
Cięcia, zabawa formą i czasem. Nie ma za dużo dłużyzn i patosu, którego po Call of Duty i Battlefieldach można mieć już po dziurki w nosie.
Everybody knows about it.
Świetny setting i cała jego otoczka to jednak tylko dodatek do strzelania. Tego jest tu dużo, ale o dziwo nie za dużo i zaskakująco często mamy do wykonania różne inne zadania. Bardzo fajnie łączą one najeżone akcją poziomy, gdzie wybijamy dziesiątki nazistów. Wrogów jest dużo, można więc eksperymentować i początkowo próbować zabijać ich po cichu bez wywoływania alarmu. Bardzo często musimy bądź możemy się skradać, choć bardziej robimy to z przyzwyczajenia niż autentycznej potrzeby. Naziści nic nie widzą i nie kojarzą podstawowych faktów. Nie pomyślano o opcji przenoszenia i chowania zwłok, ale w sumie nie jest to potrzebne. Przeciwnicy i tak ich nie dostrzegają. Skradanie się jest przydatne. Całkiem łatwo można w ten sposób wyczyścić sobie drogę, ale jest też najgorsze. Uwidacznia słabą inteligencję przeciwników i prostotę podstawowych skryptów, które giną w otwartej walce.
Ta zaś jest kwintesencją gry. Świetnie się tu strzela, czuć moc każdej zabawki i choć nie ma ich wiele, to na nudę raczej nie narzekamy. Większość arsenału z czasem się rozwija. Każdy, nawet najcięższy karabin można też złapać w jedną rękę, do drugiej ręki wziąć drugi i dosłownie zmasakrować wrogów. Pewnym niedosytem jest więc tylko ograniczenie trzymania dwóch broni tego samego typu. Aż prosiłoby się, żeby w lewej ręce móc trzymać karabin, a w prawej strzelbę. Nie da się, ale nawet mimo tego rozruba jest tu konkretna, zwłaszcza jak już podpompujemy sobie zdrowie. Energia sama regeneruje się tylko do niezbędnego minimum, ale gdy mamy maksimum zdrowia i pozbieramy apteczki, to licznik doładuje się na przykład do 180%. Powoli, acz sukcesywnie, nawet jak nikt do nas nie strzela, spada do setki. Czas doładowania trzeba więc wykorzystać na efektowne akcje, w trakcie których wolno nam więcej. To świetna zachęta do ofensywnej gry. Wolfenstein: The New Order to jednak nie tylko strzelanie i podchody z przeciwnikami. Sporo tu dialogów, zarówno w trakcie misji, jak i pomiędzy nimi w kwaterze ruchu oporu. Tam też są niezobowiązujące misje przerywnikowe, w których musimy pobiegać po okolicznych kanałach. Nie są one przesadnie rozbudowane ani wciągające, ale za to klimatyczne. Wszystkie zadaszone lokacje z naciskiem na kanały wyglądają tu dobrze. Nieliczne otwarte miejscówki to już jednak wizualna przeciętność. Prostota obiektów, brak ciekawych widoków i bardziej spektakularnych efektów graficznych, a także kolorystyczna bieda kontrastują z kanałami, które podobnie jak w Rage'u są świetnie odzwierciedlone i rewelacyjnie oświetlone. Sytuację ratuje trochę podatne na destrukcję otoczenie, ale tylko trochę. Gra lepiej brzmi niż wygląda. Ostra rockowa muzyka świetnie pasuje do klimatu gry, który w dużej mierze budują też ponagrywane w oryginalnych językach dialogi. Naziści mówią więc do siebie po niemiecku, a do nas łamaną angielszczyzną. Wśród anglojęzycznych bohaterów łatwo wychwycić, kto jest z USA, a kto z Wielkiej Brytanii. Dużą rolę odgrywają tu też Polacy, którzy oczywiście mówią po polsku. I to niezależnie od wybranej w opcjach wersji językowej.
Gotowe, gotowe.
A jeśli wybierzemy polską, to natkniemy się na bardzo dobre kinowe napisy, które nie tylko tłumaczą dialogi, ale też przekładają je na nasz styl.
Jesteś przystojny chłop, panie Paskowicz. Nie taki przystojny jak ja, ale nieźle, nieźle. Pilnuj jej. Rozumiemy się? Albo ja cię znajdę i zrobię ci krzywdę.
Rozumiem.
Dobrze. Dobrze. Więc wybieramy się do Berlina.
Wolfenstein: The New Order to najlepsza strzelanina ostatnich lat. Brutalna, bezkompromisowa, ale nie prymitywna. Do tego solidnie zrealizowana od strony technicznej, a także w wielu miejscach zaskakująca. Czy to za sprawą dynamicznych zmian lokacji i klimatu, dialogów czy cutscen. Długi i przemyślany wątek fabularny podkreśla partactwo króciutkich i płyciutkich kampanii całej konkurencji. Pokazuje też, że w dobie ciśnienia na multi, free-to-play, mikrotransakcje i marginalizacji fabuł w FPS-ach można jeszcze stworzyć w miarę wysokobudżetową, oldschoolową strzelaninę dla pojedynczego gracza.